Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins, no i tak jak obiecałem, tak informuję od razu po otrzymaniu update'u. Mamy pierwsze bugfixy i jest to dopiero początek. Wydaje mi się, że ten tydzień będzie naprawdę obfity w update'y, także subskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco. Codziennie pojawiają się także filmy z Path of Exile 2, czy to buildy, czy to gameplaye jakieś, czy to jakieś triki, poradniki i tak dalej. I wbijaj także na live na Twitch TV Nadin Wins, gdzie streamuję każdego dnia. Także moi drodzy, bądźcie na pewno czujni, włączcie radary na pełnej, bo w tym tygodniu będzie ostro. Ale nie przedłużajmy, wjeżdżamy w takim razie w zmiany, które już weszły w życie w tym momencie. Także jeżeli wejdziesz do gry w tym momencie, to już to wszystko obowiązuje. Ten patch nie wymagał restartu. Więc przechodzimy do patch notesów. Pierwszy bug. Mi się to osobiście nie zdarzyło, ale naprawiono bug, w którym rzadkie potwory czasami mogły spauzować Delirium i tak naprawdę zepsuć nam portal. I to się działo wtedy, kiedy jeszcze gracz nie przeszedł przez ten, wiecie, deliryczny portal, tylko mob tam wcześniej zahaczył i jest napisane: This could result in opening a mirror and having no monster spawn. <laughs> Or the mist not expanding fully. Więc czasami jeden rzadki mobek mógł zepsuć wam delirium. Nie wiem, czy mieliście takie coś. Mi osobiście się nie zdarzyło, aczkolwiek nie jestem fanem największym tej mechaniki, dlatego ja tam spędzam czas na breachach. To jest też ważne. Teraz Delirium będzie zastopowane na 10 sekund przy otwieraniu Strongboxa, no bo sam Strongbox otwiera się około 10 sekund. I jest to strasznie zamulasta mechanika. I tutaj giga ważna notka. Note that unrelated to Delirium Mist, further changes to strongboxes will be made in an upcoming patch to make them less terrible. Nie ma co ukrywać, mówię to na co drugim streamie. Strongboxy są beznadziejne, nudne i trzeba na nie bardzo długo czekać. Oczywiście ktoś z Was mógł jakąś fajną nagrodę dostać, jasne, nie neguję tego, może być jakiś drop, ale bardzo długo się otwierają, bardzo długo trzeba czekać na kolejne fale i czasami się glitchują, że nie spawnią kolejnych fal albo zespawni się jeden potwór gdzieś za ścianą i jest koniec. Także strongboxy moim zdaniem powinny być szybsze, powinno być większe density, większa nagroda, bo w tym momencie nie ma sensu ich robić, jak są po drodze. Lepiej robić po prostu mechaniki endgame'owe. Kolejny fix, poprawiono Time-Lost Jewela, a dokładnie Increased Effect of Small Passive Skills in a Radius, który na przykład źle interaktował z modifierem, z efektem modifiera, na przykład The Adorned Unique Jewel. Poprawiono bug z naliczaniem maksymalnego życia, Energy Shield oraz many w sytuacjach, kiedy na przykład ściągaliśmy coś i zakładaliśmy, czyli mamy equipping albo unequipping i wtedy te nasze wartości czasami były niepoprawnie naliczane i nierzadko były to większe wartości. A teraz coś dla Witchek Blood Mage. Life Remnants jest to umiejętność Witchki z Ascendancy Blood Mage'a i działa ona w bardzo podobny sposób co Grim Feast. Witchka, zabijając przeciwników, ma szansę na to, że Oni dropną jakiś Life Remnant i ten Life Remnant po prostu leczy gracza. Ale też Life Remnant posiada mechanikę Overflow, tak samo jak właśnie Grimfist. I mechanika Overflow powoduje możliwość przekroczenia maksymalnej puli, czy to Energy Shield, czy to Life'a, dwukrotnie. Czyli jeżeli w przypadku Life Remnants Witchka ma 1000 życia, może tymi Life Remnantami dobić aż do 2000. I jaki był problem wcześniej, i to duży? Otóż taki, że w momencie, kiedy mieliśmy te 2000, byliśmy całkowicie zovercapowani na Life Remnantach, czyli mieliśmy dzięki mechanice Overflow dwa razy więcej swojego życia maksymalnego, to w momencie, kiedy swapnęliśmy broń <laughs> albo level upowaliśmy, po prostu ten overcap traciliśmy. I teraz zostało to naprawione, więc Witchki, Bloodmage nie będą musiały się frustrować <laughs> podczas level upów i switcha broni i będą mogły normalnie expić bez zagrożenia, na przykład na HC, no bo nagle tracimy połowę życia przez level up, co nie powinno się nigdy zdarzyć. To już jest fixnięte. Następnie poprawiono Zalmaratha, Kolosa, i jego atak nożem, który bardzo szybko i bardzo celnie one-shotował graczy. I on miał taki atak, który po prostu nieprawidłowo albo może zbyt dobrze celował w graczy. Teraz już zostało to poprawione, więc prawdopodobnie nie będzie aż tak dobry <laughs> w tym celowaniu. Zobaczymy, ale widziałem wiele dentek przez właśnie Zalmaratha, jak wbijał idealnie nóż w gracza. Następnie poprawiono bug w Aftershocku, Rolling Slama, który nie zadawał obrażeń. Teraz już będzie poprawnie zadawał x obrażeń. Poprawiono buga, gdzie czasami altary, czyli te ołtarze, wiecie, rytuały, mechanika rytuałów i King of the Mist, czasami te ołtarze się nie aktywowały na mapach i zdarzało mi się to notorycznie. To było naprawdę, naprawdę częste. Fajnie, zobaczymy, jak to będzie dalej. Naprawiono bug z Gzestem, z Grzesiem naszym kochanym, który czasami się bugował i w nieskończoność spawnił łapy. Także jeżeli ktoś na to trafił, komuś się to przydarzyło, to mega współczuję, bo to jest najbardziej śmiercionośna mechanika Xesta. Zwłaszcza na T4. Podobno już jest naprawione i zdarzyć się nie powinno. Następnie gigantyczna naprawa. Strasznie dużo osób o tym pisało. Moi drodzy, Mad Wolf of Ogham Quest został naprawiony i już napotykając na tego buga nie musicie tworzyć nowych postaci, bo tak to się kończyło. Jeżeli ktoś miał tego buga, no to musiał tworzyć nową postać. To był dramat. I teraz już tego nie ma. Także jeżeli macie jakieś postaci, które zostały zablokowane i odłożyliście sobie je na później, żeby wiecie, żeby po prostu wrócić po fiksie, to teraz jest ten moment. Jeżeli mieliście buga z Mad Wolf of Ogham Quest, który był ostatnim właśnie questem w pierwszym akcie, to to jest ten moment, grajcie dalej. Ale to był jeden z najbardziej frustrujących bugów, na które niestety Nie było żadnego rozwiązania ani obejścia, także to już jest za nami. Naprawiono również chyba visual bug tylko, mam nadzieję, w którym po włożeniu prekursor tableta i najechaniu kursorem na jakąś lokację, mapę, która powinna być pod działaniem tego tableta, no nie wyświetlała tego działania. Czyli tak jakby wieża pozaznaczała, zbufowała nam wszystkie mapy w zasięgu, albo tam 8 map, 6 map w zasięgu i po najechaniu na tą mapę, no nie widzieliśmy żadnego efektu. Więc teraz już tego ma nie być. Czy to był visual bug? Czy tablety nie działały? Na dwoje babka wróżyła. Słyszeliśmy od dawna plotki, że tablety nie działają, albo nie zawsze działają, albo na niektórych mapach nie działały. Wydaje mi się, że to pasuje bardziej do visual buga. Niełatwo jest tak szybko ocenić, czy coś działa, czy nie działa, kiedy tutaj mamy wartości 7%, 6% przy ograniczonej ilości próbek, ale w każdym razie whatever, cokolwiek to by nie było, jest fixnięte. Następnie naprawiono crasha, który występował w szczególności będąc w demon formie podczas walki z Zarokiem, czyli ostatnim bossem czwartej ascendencji w Trial of Sekhemas. To jest ten boss czasu, który może wydropić Temporalis, kiedy zrobimy Hitless Runa i który był bugowany wcześniej kiedyś. Naprawiono kolejnego crasha, który występował przy Fiery Death Support Gemie w Party Play, czyli w party. Jeżeli ktoś miał z Was takiego crasha, no to już może nigdy go nie zastanie. I następnie naprawiono jakiegoś tam crasha, jakieś tam powody crashy na PlayStation 5. Napisali na końcu, że ten patch został wgrany bez konieczności restartu serwerów i wasz klient musi zostać zupdate'owany przed grą, żeby te wszystkie bugi weszły w życie. Także słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Śledzimy dalej tematy. Dalej czekamy na informacje, na przykład loot filter na konsolę, nerfy, buffy, co z dropami, co z rarity, co z wieloma innymi rzeczami. Czeka nas ogromny patch, który nas najbardziej interesuje. Czy to w tym tygodniu, czy na początku następnego, czy jutro, czy pojutrze, tego nie wiemy. Wiemy natomiast, że nadejdzie jeszcze jeden potężny bugfixowy patch, bo ten patch, wydaje mi się, jest takim po prostu większym hotfixem, większymi łatkami, a czeka nas coś większego do końca tygodnia, jeżeli chodzi o bugi, większa lista napraw bugów i powiedzieli, że jak najszybciej chcą zrobić patch notesy do już rzeczy związanych już stricte z grą, które nas najbardziej interesują, więc ja Was będę trzymał up to date zawsze, wcześnie i od razu. Także subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej informacji. Zerknij też na mój kanał, jeżeli szukasz poradników do Path of Exile 2, bo mam tego naprawdę mnóstwo. I wpadaj na live na Twitch TV Nadin Wins. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym filmie albo na streamie. Hello!